Na kortach Arki w Gdyni. Drugi dzień, a więc dzień już decydujący. Do gry także wchodzą dwie nowe kategorie, których wczoraj nie oglądaliśmy, a więc mecz kobiet, od którego zaczynamy, oczywiście turniej kobiet i mecz, od którego zaczynamy, a także turniej panów powyżej 60 roku życia. Rozpoczynamy od meczu Katarzyny Wiśniak i Natalii Smolińskiej. Na to spotkanie serdecznie zaprasza Wojciech Wiśniewski. Rozpoczynamy tenisowe emocje. Wczoraj było sporo tych emocji i mamy nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie. Jesteśmy w grupie A, bo panie już rozpoczęły rywalizację, a więc ma szybko o tych damach coś opowiedzieć. Katarzyna Wiśniak to zawodniczka, która teraz odbiera serwis, a więc jest bliżej nas na ekranie państwa telewizorów. 42-latka z Barlinka, więc województwo zachodniopomorskie, reprezentująca 167 cm wzrostu, grająca prawą ręką. Jest to jej debiut w polskiej lidze tenisa. Wcześniej nie miała okazji grać w rywalizacji, czy to z kobietami, czy też na początku, gdy panie rywalizowały razem w kategorii z panami. Natalia Smolińska, zawodniczka, która aktualnie zajmuje 23. miejsce w kategorii kobiet. Objęła prowadzenie 1-0, łatwo ten swój pierwszy serwis. W międzyczasie Natalia Smolińska wygrała siódme miejsce, zajmująca w swoim województwie 335 w rankingu wszechczasów, a to województwo to oczywiście zachodniopomorskie, bowiem jest z Koszalina. 29 lat, lewa ręka, więc zobaczymy te spotkania zawodników praworęcznych z leworęcznymi zawsze należą do ciekawych spotkań, no i mam nadzieję, że tutaj będzie podobnie, grająca oburęcznym backhandem. Jej ulubioną nawierzchnią, jak podaje, jest nawierzchnia ziemna, nieco niższa od swojej rywalki, ale tylko o 2 cm, 165 cm wzrostu Natalii Smolińskiej. Po raz pierwszy podaje Katarzyna Wiśniak. Błąd z backhandu 0,15, a wracając jeszcze do Natalii Smolińskiej, rozgrywała już swoje spotkania w polskiej lidze tenisa, rywalizowała z panami, odniosła tam 5 zwycięstw, 11 porażek. W ostatnim turnieju, w którym wystąpiła, były to otwarte Mistrzostwa Pomorza. Tam niestety nie udało się wygrać meczu w fazie grupowej. Tutaj wydaje się faworytką Natalia Smolińska i dobrze, dobrze rozpoczęła to spotkanie. Jesteśmy w rywalizacji w grupie A. Do rywalizacji pań zgłosiło się 16 kobiet, a więc nie było problemu z rozstawieniem grup. 4 grupy po 4 kobiety rywalizujące w każdej z nich. Pierwsza dłuższa wymiana zakończona zwycięstwem Natalii Smolińskiej. Na razie dominuje na korcie zawodniczka z Koszalina.
Patrząc, jeżeli chodzi o województwa, takie małe derby nam się zrobiły. Koszalin kontra Barlinek, a więc zachodnio-pomorskie derby na początek dzisiejszego dnia. Dzisiaj także sporo oczywiście spotkań telewizyjnych. Rozpoczęliśmy od meczu kobiet, później także jako drugie prezentować się będą kolejne panie od godziny 11, 1:16 finału drugiej ligi. Tam zaplanowane mamy dwa spotkania na godzinę 13, 1:08 finału mężczyzn w kategorii plus 45. O godzinie 14 przeniesiemy się do pierwszej ligi na ćwierćfinał tejże kategorii. O godzinie 15 zobaczymy mecz ćwierćfinałowy kobiet na godzinę 16. Zaplanowano mecz ćwierćfinałowy drugiej ligi. No i zakończymy meczem półfinałowym kategorii plus 45 oraz meczem finałowym pierwszej ligi. Ten mecz finałowy pierwszej ligi wstępnie według rozpiski na dzisiejszy dzień zapowiadany jest na godzinę 18:30. Oczywiście to może się w ciągu dnia zmieniać, także ewentualne jakieś korekty będziemy Państwa oczywiście o nich informować. Natalia Smolińska w międzyczasie wygrała drugiego gema i prowadzi 2-0 na początek rywalizacji z Katarzyną Wiśniak. Teraz źle ustawiła się od tego zagrania Smolińska. Mamy 0-15 przy podaniu zawodniczki z Koszalina. Kategoria kobiet to oczywiście bardzo młoda kategoria w polskiej lidze tenisa. Coraz więcej kategorii powstaje, bardzo należy się z tego cieszyć. Do oczywiście kategorii pierwszej, drugiej ligi, czy też kategorii plus 45 wchodzą do gry kolejne dzisiaj kategorie, czy to wiekowe, czy też jeżeli chodzi o kobiety. Nie poradziła sobie z returnem Katarzyna Wiśniak, mamy po 15. 30-15, teraz radzi sobie doskonale z pierwszym podaniem. Natalia Smolińska nie znajduje odpowiedzi na Katarzyna Wiśniak na te dobre serwisy leworęcznej przeciwniczki. Po dobrych serwisach teraz jednak podwójny błąd serwisowy przytrafił się Natalii Smolińskiej. Mamy po 33 gemie pierwszego seta.
No i podwójny błąd numer 2 w tym gemie serwisowym. Musi teraz uważać, bo jest równowaga, więc piłka decydująca o losach gema numer 3 w pierwszym secie.
My gramy na przewagi czy na złote? I ty wybierasz stronę, tak? Aha, no to ja tutaj poproszę.
Doskonałe zagranie Smolińskiej, obroniła swoje podanie i Natalia Smolińska prowadzi w pierwszym secie 3-0. Błyskawiczny początek meczu, błyskawiczny start w to spotkanie Natalii Smolińskiej 3-0 prowadzenie, chociaż ten ostatni gem już nieco lepszy w wykonaniu Katarzyny Wiśniak, zwiastujący większe emocje w dalszej części tego spotkania, bowiem te dwa pierwsze gemy to tutaj dominacja zdecydowana Smolińskiej, ten trzeci, chociaż bardziej można też powiedzieć, że podwójne błędy serwisowe przyczyniły się do tego, że ten gem był naprawdę wyrównany.
Z mocnym returnem postanowiła zaatakować ten pierwszy, nie najsilniejszy serwis przeciwniczki, ale nie trafiła Smolińska w kort po 15. Sporo kobiet zgłosiło się do rywalizacji, bo 16 naprawdę dobry wynik, dużo chętnych do gry, a więc można tutaj pograć sobie w grupach, a także później już w fazie ćwierćfinałowej. Długi dzień zapowiada się dla pań, no bo trzy mecze grupowe, później ćwierćfinał, półfinał, finał, więc te dwie, które tutaj dojdą do wielkiego finału, aż sześciokrotnie będą się pojawiać na korcie. No duża dawka tenisowych zmagań. Warto także, jak już mówiliśmy o tym wielokrotnie wczoraj, te mecze załatwiać, mówiąc kolokwialnie, szybko, no i zregenerować siły przed kolejnymi pojedynkami. Dzisiaj także zapowiada się na gorący, upalny dzień w Gdyni. Na razie chwilę po godzinie 9 mamy 27 stopni, a więc no pewnie będzie podobnie okolice 30, a nawet może przekroczymy 30 stopni, jak to było podczas pierwszego dnia rywalizacji. Te mecze jeszcze tak do godziny 12 na korcie centralnym, na korcie telewizyjnym, może tak bardziej, bo to kort numer 2 na kortach Arki Gdynia, jeszcze toczone w zacienionych placach kortu, później będzie już nieco, nieco gorzej w miarę upływu czasu. Dopiero myślę te mecze ostatnie tutaj także mogą odbywać się już w większym komforcie pracy dla tenisistów. No i teraz przesadziła z siłą tego uderzenia Natalia Smolińska. No i pierwszy gem wygrała Katarzyna Wiśniak, a więc dobry gem, bardziej bazujący na błędach przeciwniczki. Zadowolona z siebie, to powiedziała pierwsze koty za płoty Katarzyna Wiśniak, no i coś w tym zdaniu musi być. Dobry atak Natalii Smolińskiej, 15-0 gem, który za chwilę może przerodzić się w zakończenie pierwszego seta. Trzy piłki jest Smolińska od wygrania pierwszej partii.
Nie trafia drugim serwisem, dużo podwójnych błędów serwisowych w tym meczu. Mamy po 15 w gemie Natalii Smolińskiej. Dobry atak, no i ten smecz w zasadzie grany z kilka centymetrów od siatki był formalnością. Mamy po 30. Dwie piłki od pierwszego seta jest Natalia Smolińska. Piłka minimalnie, ale jednak poza placem gry po zagraniu Katarzyny Wiśniak 40-30. Piłka setowa dla zawodniczki z Koszalina. Więc tutaj w tym pierwszym secie wydaje się, że nie będzie niespodzianki. Tak to tutaj miała rozdawać karty na korcie. Wydaje się, że tego seta w dosyć łatwy i szybki sposób zapisze na swoim koncie. O, teraz niebezpieczna sytuacja. Wszystko jednak w porządku ze zdrowiem Katarzyny Wiśniak. Ta piłka przypadkowo odbiła się od rakiety i trafiła w twarz zawodniczki z Barlinka, no ale nie zmienia to faktu, że Natalia Smolińska wygrała pierwszego seta 4-1.
Wracamy na kort numer 2, na kort telewizyjny klubu tenisowego Arka Gdynia. Natalia Smolińska 4-1 w pierwszym secie pokonała Katarzynę Wiśniak, a więc jest jednego seta od pierwszego zwycięstwa w fazie grupowej. Zły początek Wiśniak w tym drugim secie. Podwójny błąd serwisowy. Od razu musi uważać, by nie dać odskoczyć rywalce w tym drugim secie. W pierwszym bardzo szybko zrobiło się dosyć pewne wysokie prowadzenie Smolińskiej, no i do końca seta kontrolowała swoją przewagę na korcie. Dobry atak Smolińskiej, piłka w korcie 0,30. Piłka minimalnie poza placem gry 0,40, a więc od razu kłopoty serwisowe Katarzyny Wiśniak w tym pierwszym gemie drugiej partii. A blisko było tego, by piłka zatańczyła na taśmie i przeszła na stronę przeciwniczki.
To ile mamy? Siła Pomóżcie nam. Właśnie, no bo to było 40-0, tak? Sorry, przepraszam.
1-0 dla Natalii Smolińskiej. Bo chwila zawahania, jeżeli chodzi o wynik tego spotkania. Ale wszystko już sobie panie ustaliły przy naszej drobnej pomocy, więc wszystko tutaj jak należy. 1-0 Natalia Smolińska w drugiej partii wyszła na prowadzenie, przełamując od razu Katarzynę Wiśniak. O, dobry teraz atak, kapitalnie piłka wrzucona na koniec kortu.
Tak, dobra.
Do końca walczyła Katarzyna Wiśniak, ale była za daleko ustawiona do piłki, by skutecznie odbić. Zobaczymy jeszcze raz tą akcję. Zobaczyła, że tutaj jest sporo naprawdę przestrzeni do wykorzystania i odpowiedniego splasowania piłkę pod końcową linię. Dobry atak, ale to głównie zasługa dobrego serwisu, bowiem krótka odpowiedź Wiśniak nie mogła z tego nie skorzystać Smolińska i zakończyć akcję kolejnym winnerem. Daleko poza kort wyrzucony return Katarzyny Wiśniak, no i szybkie, błyskawiczne 2-0 dla Natalii Smolińskiej. Efektowny ten gem, 3 piłki wygrane, jeden dobry serwis, a więc lepiej sobie tego gema serwisowego Smolińska nie mogła zaplanować.
Dobra.
Piłka w korcie, zdaje się potwierdzać to Katarzyna Wiśniak. Piłka zahaczyła jeszcze o linię końcową, no i stąd też kłopoty z odbiciem zawodniczki z Barlinka.
Podwójny błąd serwisowy, 0-30. Szybko ucieka to spotkanie Katarzynie Wiśniak. W tej grupie A, w której obecnie się znajdujemy, poza dwiema paniami przebywającymi obecnie na korcie jeszcze Małgorzata Sułek i Jagoda Korol. One równocześnie na którymś z bocznych kortów także rozpoczęły rywalizację. No i tutaj te cztery panie rozstrzygać będą walkę o awans do ćwierćfinału. Dwie pierwsze oczywiście awansują dalej. Tutaj nie ma żadnych możliwości ewentualnego wejścia z trzeciego miejsca, bowiem jest 16 zawodniczek, od razu 8 kwalifikuje się do ćwierćfinału. Jeszcze będziemy mieli jedną okazję zobaczyć mecz kobiet. Po tym meczu Barbara Płazińska zmierzy się z Magdaleną Żurek, a więc zawodniczka notowana na pozycji numer 1 w polskiej lidze tenisa kobiet, Barbara Płazińska. Zobaczymy, jak poradzi sobie w starciu z Magdaleną Żurek. O, wykorzystuje te krótsze piłki Natalia Smolińska. 3-0 zrobiło się dla Smolińskiej. Chwila przerwy i za chwilę prawdopodobnie ostatni gem tego spotkania, bo prowadzenie 3-0 Smolińskiej, no i własne podanie, którym tutaj w poprzednim gemie poradziła sobie błyskawicznie, w niespełna chyba 90 sekund to podanie potrafiła wygrać trzema dobrymi akcjami, jedną akcją dobrą serwisową, a więc tutaj wydaje się, że Smolińska za chwilę zaoszczędzi także przy okazji sporo sił, ale i co najważniejsze, dopisze 3 punkty do tabeli grupy A. Doskonałe zagranie. Nie ruszyła Katarzyna Wiśniak, chociaż wydaje się, że gdyby zrobiła ten jeden, dwa kroki w swoją lewą stronę, to miałaby okazję piłkę na drugą stronę przebić. 0, 15-0. 3 piłki jest Smolińska od zwycięstwa w tym spotkaniu.
Poręczny backhand uderzony jednak w siatkę po 15. Podwójny błąd serwisowy, no ten gem poprzedni zdecydowanie lepiej układał się po myśli Natalii Smolińskiej. Teraz podwójny błąd serwisowy. Kilka tych podwójnych błędów już w meczu się zdarzyło, no i to dosyć dużo przez to punktów zdobyła Katarzyna Wiśniak. Teraz jednak dobrym serwisem popisała się Smolińska po 30. Dobre podanie, 40-30, za chwilę pierwsza piłka meczowa dla Natalii Smolińskiej. Około 30 minut to spotkanie trwa, więc szybko i bez nadmiaru straconych sił do kolejnego meczu przystąpi Natalia Smolińska. Oczywiście te dwa mecze grane w zasadzie godzina po godzinie, tak są planowane, a więc muszą panie szybko regenerować swoje siły po kolejnych spotkaniach. Trafiła Natalia Smolińska, to jeszcze troszkę się zawahała, ale piłka trafiła w kort. 4-1, 4-0. Natalia Smolińska ogrywa Katarzynę Wiśniak i zapisuje 3 punkty do tabeli grupy A rywalizacji w Polskiej Lidze Tenisa Kobiet. Ta rywalizacja za chwilę będzie na naszej antenie kontynuowana, bowiem pojedynek Barbary Płazińskiej i Magdaleny Żurek to punkt programu na korcie telewizyjnym numer 2, a więc na to spotkanie zapraszamy po chwili przerwy planowanej na godzinę 10, a więc jeszcze chwilkę czasu do rozpoczęcia tego spotkania mamy.